Siemano! Dzisiaj mam dla Was taki film bardziej informacyjny niż vlog, bo niestety vlogów nie będzie teraz prawdopodobnie przez dłuższy czas. Jeszcze cały czas się bujam z tymi lekarzami, w tej z powrotem, w tej z powrotem i no niestety muszę po prostu zrobić tam przez jakiś czas przerwę. Jeszcze tak jak Wam obiecałam, że będzie ten dzień jedzenia, obiecałam Wam jakiś trening, to jeszcze parę klipów gdzieś tam mam ponagrywanych, to Michałek się zaoferował, że poedytuję to i jeszcze dla Was tam powrzuca. Więc to na pewno będzie. Obiecałam, że do świąt będą konkursy i też spokojnie, to już też miałam dawno nagrane, więc mogę, Michał też się może tam ogarnąć z tym i te konkursy będą. Jeszcze mamy dla Was trochę giftów, także spokojnie. Jeszcze na pewno mam jakieś denko z października albo z listopada i jakiś makijaż, także coś tam jeszcze się na pewno pojawi. To nie będziecie tak, wiecie, pozostawieni samotnie, ale tak jak mówię, no vlogi na trochę będę musiała tam powiedzmy zawiesić. Mam nadzieję, że wszyscy to zrozumieją. Trzymajcie kciuki, żeby się wszystko szybko rozwiązało i żebym mogła do Was wrócić i do zobaczenia następnym razem. Na razie!